W naszym obszarze zajmujemy się opracowywaniem strategii rozwoju produktu, jak później jego weryfikacją oraz dostarczaniem do klienta.
Opracowujemy oprogramowanie, które ma działać zarówno na naszym dedykowanym sprzęcie, jak i na bardziej otwartych platformach cloudowych.
Aby takie działania były możliwe, poszukujemy zarówno osób doświadczonych, czyli liderów technicznych, którzy będą chcieli również później wdrażać swoje propozycje, jak również osoby mniej doświadczone, którym chętnie pomożemy znaleźć swoją ścieżkę w świecie telekomunikacji.
Swoje miejsce znajdą także specjaliści big data i analitycy danych, którzy pomogą nam jeszcze lepiej zrozumieć i modelować, w jaki sposób użytkownicy korzystają z sieci LTE i 5G.
W naszej pracy cenimy przede wszystkim współpracę oraz chęć nieustannej nauki. Jeżeli jesteś taką osobą i chciałbyś współpracować z nami, serdecznie do nas zapraszamy.
Zapraszamy.